Zmiana konta firmowego. Kiedy i jak zmienić rachunek firmowy? Zmiana konta firmowego to ważna decyzja, która może mieć znaczący wpływ na działalność przedsiębiorstwa. Proces ten, choć wydaje się złożony, może przynieść wiele korzyści, takich jak lepsze warunki finansowe, większa funkcjonalność usług bankowych czy poprawa efektywności operacyjnej. W niniejszym artykule przedstawiamy kompleksowy przewodnik dotyczący zmiany konta firmowego, omawiając, kiedy i jak należy to robić, jakie kroki podjąć i co warto wiedzieć przed zmianą. Dowiesz się, jak zmiana konta wpływa na biznes. Na koniec przedstawiamy case study ukazujące korzyści płynące z takiej decyzji. Kiedy i jak zmieniać konto firmowe? Praktyczny przewodnik. Decyzja o zmianie konta firmowego często jest motywowana chęcią osiągnięcia lepszych warunków finansowych, takich jak niższe opłaty za prowadzenie konta czy korzystniejsze oprocentowanie. Innym powodem może być poszukiwanie banku oferującego bardziej zaawansowane narzędzia bankowości elektronicznej, które usprawnią procesy finansowe w firmie. Zmianę konta warto rozważać również w sytuacji, gdy aktualny bank nie spełnia naszych oczekiwań biznesowych, na przykład w zakresie obsługi klienta czy dostępności dodatkowych usług. Jak zatem przeprowadzić zmianę konta? Pierwszym krokiem jest dokładna analiza ofert różnych banków i wybór tej, która najlepiej odpowiada potrzebom firmy. Następnie należy dokonać formalności związanych z otwarciem nowego konta, co zwykle wiąże się z podpisaniem umowy i dostarczeniem wymaganych dokumentów. Ważne, aby przed zakończeniem współpracy z dotychczasowym bankiem upewnić się, że wszystkie zobowiązania zostały uregulowane i nie ma żadnych zaległości. Zmiana konta firmowego – kroki do podjęcia. Proces zmiany konta firmowego wymaga przemyślanej organizacji i planowania. Po wybraniu nowego banku i otwarciu w nim konta, konieczne jest przeniesienie wszystkich stałych zleceń, takich jak płatności abonamentów czy comiesięczne przelewy na wynagrodzenia pracowników. Równie istotne jest poinformowanie kontrahentów i klientów o zmianie numeru konta, aby uniknąć opóźnień w płatnościach i nieporozumień. Warto także zwrócić uwagę na wszelkie umowy i zobowiązania finansowe, które mogą być powiązane z dotychczasowym kontem, na przykład kredyty czy linie kredytowe. Przeniesienie tych zobowiązań do nowego banku może wymagać dodatkowych negocjacji i umów. Należy również pamiętać o przekazaniu pełnomocnictw do nowego konta dla odpowiednich pracowników i zmianie danych w systemach księgowych i płatniczych firmy. Co warto wiedzieć przed zmianą konta firmowego? Przed dokonaniem zmiany konta firmowego istotne jest dokładne zrozumienie warunków oferowanych przez nowy bank. Należy szczegółowo przeanalizować strukturę opłat i prowizji, możliwości dostępu do dodatkowych usług, takich jak kredyty czy faktoring, a także ocenić jakość obsługi klienta i wsparcia technicznego. Ważne jest również sprawdzenie, czy nowy bank oferuje odpowiedni poziom zabezpieczeń, zwłaszcza w kontekście bankowości internetowej i mobilnej.
Kolejnym aspektem, na który warto zwrócić uwagę, jest proces migracji konta. Zrozumienie procedur przenoszenia stałych zleceń, pełnomocnictw i historii transakcji jest kluczowe dla płynnego przejścia. Równie istotne będzie ustalenie harmonogramu zmiany, aby zminimalizować ewentualne zakłócenia w codziennej działalności firmy. Ostatecznie, decyzja o zmianie konta powinna być podjęta po rozważeniu wszystkich za i przeciw, mając na uwadze długoterminowe cele i strategię biznesową firmy. Jak zmiana konta firmowego może wpłynąć na Twój biznes? Zmiana konta firmowego może mieć pozytywny wpływ na operacje finansowe i ogólną efektywność biznesową. Nowy bank może oferować lepsze warunki, takie jak niższe opłaty za transakcje czy lepsze oprocentowanie salda, co przekłada się na bezpośrednie oszczędności finansowe. Ponadto dostęp do nowocześniejszych narzędzi bankowości elektronicznej może usprawnić procesy płatnicze, co jest szczególnie ważne w szybko rozwijających się firmach. Z drugiej strony, zmiana konta może wiązać się z pewnymi wyzwaniami, takimi jak potrzeba przeszkolenia pracowników z korzystania z nowego systemu bankowego czy przejściowe zakłócenia w przepływach finansowych. Dlatego jeszcze przed podjęciem decyzji o zmianie konta warto dokładnie przeanalizować, jak wpłynie ona na różne aspekty działalności firmy i przygotować odpowiedni plan działania, który zminimalizuje potencjalne trudności. Case study – korzyści ze zmiany konta firmowego. Analiza przypadku rzeczywistej firmy, która zdecydowała się na zmianę konta firmowego, może być pouczająca. Firma działająca w branży technologicznej zauważyła znaczne oszczędności po przeniesieniu swoich operacji bankowych do nowego banku, który oferował niższe opłaty transakcyjne i lepsze warunki kredytowe. Nowy system bankowy umożliwił automatyzację wielu procesów finansowych, co przyczyniło się do zwiększenia efektywności pracy i lepszego zarządzania płynnością finansową. Po zmianie banku firma zyskała dostęp do szerszej gamy usług finansowych, w tym do rozwiązań wspierających ekspansję międzynarodową. Nowy bank zapewnił też lepsze wsparcie w zakresie doradztwa finansowego i planowania strategicznego. Te zmiany pozytywnie wpłynęły na wzrost firmy i jej stabilność finansową, co pokazuje, że odpowiednio przemyślana i dobrze wykonana zmiana konta firmowego może przynieść znaczące korzyści dla przedsiębiorstwa.